Trzeba coś zapodać. Gdzie jest ta płyta? O, jest.
Каникулы.
O Boże, moje oczy, to nie ta płyta. Oho, widzę pierwszego klienta.
Move, homie.
Co trąbisz? Nie widzisz, że jest czerwony daltonisto? Przecież już jadę. Dokąd jedziemy? Na dworzec P K P. Jesteśmy, proszę pani. Kordę muszę zapalić. To centrala. W twojej okolicy ktoś zamówił taksówkę. Kordę nawet nie dadzą spokojnie zapalić. To Franek, centrala przyjąłem.
Let's go, puto.
Teleport.
I'm making a poster.
Dokąd jedziemy? Na Ogrodową, panie Franco.
Yo, don't make me late, Cappy.
Hej, skąd wiesz, jak mam na imię? Wiem bardzo dużo rzeczy. Wiem na przykład, że jeżeli coś ci zaproponuję, to nie odmówisz. O czym pan mówi i kim pan jest? Nazywaj mnie pan X, dobrze? I mówię o zleceniu na zabicie pewnej osoby. Ale nie tej osoby. Aha, więc o kim mowa? Mówię tutaj o niejakim Staszkobie.
What's your problem?
Będzie na ulicy Ogrodowej i będzie wzywał taksówkę. Masz go zabrać i zabić. Jak to zrobisz, to już twoja sprawa.
Playing with me.
Dobrze, zgadzam się, a więc ustalone, skontaktuję się z tobą. Ale przecież nie zna pan mojego numeru ani adresu. Jak ci już mówiłem, wiem bardzo wiele, a twój adres i numer telefonu nie są wyjątkami. Halo taksi.
Taxi!
Dokąd jedziemy? Do szpitala.
Take me to the drugs, same difference.
Mógłby pan włączyć jakąś muzykę? Ależ oczywiście.
Hey, yo, Jim, man, won't you, won't you kick some of that, you know? You, you know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we're together right now.
You hit me, punk!
But, but, but tell your story. You know the one I like. Say it for me.
I'm too high for this shit.
Riders on the storm.
Move!
Riders on the storm.
Nie uważa pan, że jedziemy za szybko, ależ skąd?
My car! Piece of shit. Whoa!
Pożegnaj się z życiem, Staszko G, że co, o czym pan mówi, zaraz zdechniesz. Powiem ci tylko, że nasłał mnie pan X. Ała, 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 ała. No i już po nim. Szkoda tylko, że musiałem poświęcić Bellę. Ale jestem głodny, gdzieś to była bodka z hot dogami. O jest. Ej, a gdzie sprzedawca? O, jest karteczka, poszedłem na laski. Wrócę późno, korde, ja to zdycham z głodu, a ten koński zwis kręci z laskami, i to ma być sprawiedliwość. Dawaj mała, bo nie zdążysz. Ej, a co to miało być?
Ooh, very sorry.
O, ale fajny skoterek, skoro i tak już jestem mordercą, to mogę też zostać złodziejem. Ale popyla, chyba po treningu. Jak już to jestem, to zrobię małe zakupy.